Witajcie wszyscy moi mili, witam was serdecznie. Tutaj poprawię sobie grzywkę, której nie mam. Tutaj wszystko jest... Okej, dobra, trochę poprawimy tak. O, już wyglądam pięknie. E, witajcie, zapraszam was na sobotę na stream. Dlaczego w sobotę będzie stream? Będzie to mój ladder. Dlaczego w sobotę? Bo dużo osób pisało, gdyby to była sobota, to ja bym się zjawił i ja bym był. I dużo osób mówi, że byłaby większa frekwencja. Tak więc zobaczymy, czy uda się pobić rekord frekwencji w najbliższą sobotę. Streamuję od godziny osiemnastej do godziny dwudziestej pierwszej, czyli bite trzy godziny streamowania mojego laddera Ligi Platynowej. Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Yy, odzywają się głosy tak zwanych high masterów, yy, śmiejących się, że jakim cudem ludzie mnie oglądają, jak jestem w platynie, a oni mają raptem po, dwo, po dwadzieścia osób. Oni się z tego śmieją i nabijają, że ktoś chce mnie oglądać. Wiecie co? A niech oni się śmieją. Niech się śmieją. Mi sprawia to wielką przyjemność streamowanie dla was i interakcja z wami na czacie. Może dlatego tyle osób mnie ogląda, bo ja z wami rozmawiam podczas streamu na czat, wejdę, pogadam sobie trochę. No i zobaczymy. Pobijemy rekord frekwencji. Ostatnio było dwieście osób na streamie, maksymalnym punkcie. Zobaczymy, jak będzie w sobotę. trzy godziny grania, czy to będzie ladder europejski, czy amerykański. Tego jeszcze nie wiem, to zobaczymy. Zapraszam was więc na sobotę. Do usłyszenia, do zobaczenia i liczę na was, że pokażemy tym, co się tak śmieją z tego, że będą mieli się, będą mieli z czego po prostu płakać w tym momencie, że jak na przykład z trzysta osób by się znalazło, to dopiero byłoby fajnie. No dobra, to już tyle tam wiem. Odbija mi już palma po prostu z tego względu, że jestem taki popularny i tak dalej. Cześć. Mam nadzieję, że ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że to był żart z tą palmą i tak dalej, prawda? Cześć.